Hej, cześć, witajcie, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z gry Let's Play is Minecraft D C A Pack sezon drugi. I dzisiaj mówię od razu, jest to najprawdopodobniej jeden z ostatnich odcinków, ale jeszcze sam nie jestem pewien. Ym, no i dzisiaj e, ogólnie ym, plan odcinka jest taki, albo dobra, y, powiem wam zaraz, bo ogólnie teraz jest noc. Y, Prawie przez cały dzień robiłem tutaj, że tak to nazwę, ym, y, no naprawiałem to tamtą dziurę, o, i, i te fantomy mi się zrespiły i mnie atakują, więc trzeba się schować. No więc pierw idziemy spać i później wam w sumie yy, powiem yy, wszystko. No. A co, w międzyczasie pamiętajcie dać łapkę w górę, subika na kanale. No, yy, co to tam było? Subika na kanale i dzwoneczka, tak. Yy, a więc idziemy spać, tak? Idziemy spać. Bo trzeba rano wstać. Dobra. Hmm. Co to? Co to? What the... Aha, dobra, zapomniałem. Przetrwanie. Dobra, przepraszam, bo mi się przez przypadek klikło. Yy, no. To to się stanęło, kurde. Fantomy już powinny umierać. No, umierają. Umierajcie wy, fantomiska obsrane. No tutaj jest mój kitku, w domu się nic nie zmieniło w sumie. Yy, I tak. I dobra, i może... A to na łóżku powinienem, tak jak, yy, tak jak ci youtuberzy robią, jak jest jakaś poważna sprawa, to wyjaśnienia taki odcinek robią na łóżku. Dobra, to my idziemy do kuchni, tak. I ogólnie yy, sprawa się przedstawia tak. Yy, Mister Łęcina, yy, czyli mój yy, były sąsiad w wiosce, jak ona się tam teraz nazywa, na R jakoś, ja już zapomniałem dokładnie. Ym, napisał do mnie list. No i ogólnie napisał tam, że czy wszystko u mnie dobrze i w ogóle, bo się nie odzywam. Yy, no i ogólnie yy, napisał, że jak chcę, to mogę do niego wpaść, że się w wiosce zmieniło trochę. I napisał, że yy, ogólnie w tablicy ogłoszeń w wiosce yy, potrzebują kogoś, bo szukają, yy, bo co to? A, znaleźli coś podobno w jakimś miejscu, takie yy, w tym jeziorku, co tam jest przy wiosce, yy, rybacy znaleźli jakieś takie mega fest zagłębienie i podobno wysłali tam jednego yy, ze swoich yy, ludzi, tak, wysłali tam człowieka yy, swojego, rybaka tam najprawdopodobniej jakiegoś i podobno mu się umarło. Znaczy nie wiadomo, czy się mu umarło, ale do tej pory podobno nie wrócił, więc ym, więc trochę nieciekawy, więc dzisiaj wybieramy się po tym jakże przy długim wstępie do wioski, tak. Ja już sobie ekwipunek naszykowałem. Mamy nasze marihuenu, y, totem nieśmiertelności, jakbyśmy mieli zginąć.
Tak. I, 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 i nie wiem, czy coś jeszcze. Woda jest, y, budulec w razie co jest. Y, I to wszystko, tak. Trzeba, jak to się... Czekaj, jak to było? Ta, zaprzęgamy i jedziemy. Znaczy, co zaprzęgamy? Przecież ja wozu żadnego nie mam do konia, dobra, nieważne. Y, Pojechałbym osiołkiem, ale osiołek już... O shit, creepa, quipa, quipa. Oh no, quipa. Oh no, quipa. Nie, tylko mi tu nie wybuchaj. Sp- tylko mi spróbuj tu wybuchnąć. To ci... To ci pierdyknę, dobra, kurde, bo... Dobra, fantom już powinny umierać. Zbagował się. Co za fantom obsrany. I że ty obrażeń nie dostajesz, chłopie? Dobra, już dostaję obrażenia od słońca. Dobra, nie przejmujmy się tym fantoma, tymi fantomami. Yy, o, otwieramy. I tak, i, i drogi koniku, yy, tak jak już mówiłem, jedziemy, jedziemy. Yy, jedziemy, to trzeba myk, myk. O, pyk. Zbiera, zebrałem linkę. Płotek by się przydał, żeby mi osiołek nie uciekł, ale, ale osły to tam są spokojne zwierzątka, to on powinien y, chyba, y, no powinien być grzeczny w miarę, dobra. Y, jedziemy, tak. Co to się dzieje? Y, pszczoły, pszczo... Co ci się... To przez tego T X T czy co to, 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 kurde? Dlaczego ta pszczoła była taka trochę kolorowa? Dobra, nieważne. Y, wyruszamy w drogę. No, tutaj pojedziemy tym takim... Przy tej skarpie pojedziemy, gdzie jest twierdza. O, tam, tam nowe okna zacząłem robić. Nowe okna, tak, bo ja jestem firmą, co się zajmuje robieniem okien. Tak, ja robię okna. To tak trochę dziwnie zabrzmiało, ja robię okna, ale dobra. I no, więc wyruszamy. Tak szczerze, do tej wioski tutaj daleko nie jest. Ale myślę, że na spokojnie powinniśmy trafić. Jeszcze może sobie mnie większe. O, myk. Dobra. Mi nie laguje, to na nagraniu nie powinno lagować też. Dobra, jedziemy, kurde. Ale tu są gęste lasy. Zapomniałem, że te tajgi świerkowe to są zawsze takie gęste. Oj, już jesteśmy. Kurde. Teraz trzeba jeszcze jakoś przez, przez tą rzekę obsraną, kurde, przejść.
Co? Ty, tam most jest. Nareszcie tu most zrobili, ty. Ale nie wiem, czy ja mogę... Może zrobimy tak, że... Ja pierdzielę. Łęcina miał rację, ty, trochę się zmieniło, bo tego to tutaj nie było, kurde. Może schowam broń, żeby nie było, że jestem taki... No, chodź koniku. Co to jest? Jakiś ten. Ale się nie pali, lampa chyba zgasła. Co to tu, kurde? A tu chyba nie drogę, ścieżkę zrobić, ale o. Y, hy, hy, tu chyba nie zrobić ścieżkę, ale... Nie, coś zapomnieli, kurde. Ścieżki zrobić. Dobra, tam kurde, co ja im będę robił, to oni będą robić. Yy, no. O, tu schodki. Tu jakaś tabliczka. A, dobra, tu jest. Rybakowice. To dobrze pamiętałem, że na R jakoś. Dobra, nie wiem, tutaj chyba mogę... Mogę chyba na konia wejść. Chyba mogę. O kurde, a co to tu? Jakieś mury? Ty, co to to? Kościół? Co to kościół jest? Na to wygląda. Kurde, dobra. A, trochę się zmieniło. Dobra. To tak może nie będę do Łęciny tam od tylnym wejściem, tylko wejdziemy tak kulturalnie od przodu. I, i przepraszam, panie obywatelu, i tak, mogę, mogę, i, i mogę, panie obywatelu, panie obywatelu, mogę, mogę, i mo, mo, mogę, dobra, kiwnął głową, że mogę, dobra, to jak mogę, to mogę. O, proszę, nie chcę tu, jak będziesz chciał, to tutaj masz, y, koniku, o właśnie, tam masz wodę, jakbyś chciał, kurde. Dobra. O kurde, to drzewo tu było? Chyba nie było. Ale drzewo wielkie. Kurde. Czyli tu się zmieniło. Tu wcześniej była noclegownia, co teraz tu zrobili? Tawerna, pijany osadnik. Browar trzy szmaragdy. Ciekawe. Dobra, kurde. Może pierw złożymy wizytę Łęcinie? Dzie- dzień dobry, co tutaj tyle? Co to kolejka jest? Czy co to to kurde? Ale tu ludzi teraz zaczęło mieszkać, kurde. Nawet ktoś do góry idzie, patrz. Łę... O, Łęcina ma nowe drzwi. Łęcina. Usługi budowlane, pan Łęcina. Dzień dobry. Dzień... Cze cześć Łęcina, cze... A, bo to ty... A bo to ty teraz budowlaniec jesteś, tak? No dobra, okej. Mm. I to Łęcina, bo ja ci tak trochę nie odpowiedziałem na ten list. Y, Ogólnie przyjechałem i w ogóle i, i, i tak, i tak, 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 ja za tego questa, czy to tam, za to zadanie się biorę. Kurde, mieszkanko se obejrzę, mogę? Mogę, Łęcina?
No, chyba, jak nic nie mówisz, to chyba mogę. Kurde, tu łóżko to chyba z małżonką ma. O, kuchnia. Kurde, ale fajne, tu, tu se można usiąść. Co tyle ludzi tu jest, kurde. Beczka. Kurde, oj, tutaj do góry. A ja pamiętam, że te schody były węższe. O kurde. O! Dzień dobry, pani Łęcino. Dzień dobry. Tu stół macie? Kurde, dobra. Dobra, to do widzenia. Ja, tak, ja mam zadanie, ja idę. Co to za jednooki bandyta? Gdzie idziesz? Stój, ty złoczyńco. Aha, dobra. Kurde, a tu ma... O, a ten taras widokowy to chyba był tutaj, tak szczerze. Nie wiem, po co takiego kloca z kamienia zrobili. Co to to? What the... Co to jest, jakiś fort? Czy co to to? Kurde, ale tu się zmieniło, ty. Ale dobra, myślę, że ym, w kolejnym odcinku się trochę jeszcze pozwiedzamy, bo tu się naprawdę zmieniło. A teraz trzeba jakoś tam dopłynąć, bo to jest podobno trochę... Dzień dobry, dzień dobry. Kurde, tu jest podobno... Kurde, no wszystkie łódki zajęte. Gdzie ja mam teraz? O, tu jest łódź. Dzień, dzień dobry, ja bym chciał łódkę wypożyczyć. To mogę? Dobra, bierzemy sobie łódkę. Świerkowa. To pewnie z tej tajgi tam. Co to? Tu też się coś zmieniło, coś się buduje. O kurde, ty. O! Dobra, hyć. I płyniemy. Co to tu? Trzeba poszukać tutaj na tym jeziorze, bo ja nie wiem, gdzie to kurde jest. Co to Łęcina mówi, że to tak głęboko bardzo jak na to jezioro. Że to tak bardzo głęboko gdzieś, to trzeba poszukać. Bo ja nie wiem, gdzie to jest. Dobra, tu jest lód. Gdzie to, to, to jest? Tutaj jest już płytko, to raczej nie. O! Co to było? Dobra, znalazłem to. Yy, tylko co ja... Co to się stanęło? Coś dostałem jakieś kurde... Co to tu? Co to jest za... A to dzwon do nurkowania jest. Hy. Dobra, to będę wiedział, jakbym potrzebował. Jak tu się... O, kolejny do nurkowania dzwon. A on działa? Działa.
Czy nie działa? A, chyba jednak nie działa. Duszę się, to niedobrze. Dobra, płyniemy. Co to to za... Co to za ryba ogromna? Muszę kuszę naładować. Co to tam było? Strzelam w to. Co to jest odporne na moje pociski? O to to o nie, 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 nie. To będzie ciężka walka. I oni mówili, że oni tu człowieka wysłali, że ogólnie to zginął i to nieciekawie się skończyło dla niego. Ja mam nadzieję, że ja od tego czegoś nie zginę, kurde, obsranego. Obsrane to, kurde, i serduszka tracę. Kurde, dobra, tu mam dzwon. Dzwon. To dwa jeszcze to tu jest, kurde, co ty? Nie, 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 nie. Nie no. Ja pierdzielę i co teraz ja mam... Ja cię pierdzielę, cię się się. Dobra, y, y, Magic, tak Magic, y, y, Magic, y, magia. Ja teraz już y, żyć z powrotem i ja teraz sobie biorę totem nieśmiertelności, bo tarcza i tak na tego typiarza walonego nic nie daje. Ja nie wiem, co on robi, co on odwala, ale ja go muszę zacząć klepać. Po prostu. I on... No siema, siema. Na niego się chyba nie powinno patrzeć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale jak to tak naprawdę jest, to nie wiem. Będziemy do niego strzelać cały czas. Może to coś da. O nie, zombie mnie goni, ty. Dobra, zginął. Obsraniec, kurde. A ty co? Czego, kurde? Kurde, jeden zginął. Jeszcze, jeszcze jest więcej tych takich tych ryb dużych, kurde. Ja nie wiem, co to jest, ale to jest... Ja kurde nie wiem, co to, to, to jest, ale to jest jakieś kurde zmutowane, wielkie... Kurde, ja nie wiem, co to jest. O, o, o! I gościu ma te widełki tak zwane. Trójząb ma. Ej, fajnie było, jakby mi go wydropiło. Dobra, ej, dobra, bo, bo ginę, bo ginę. Ginę, ginę, ginę. Mam niby totem nieśmiertelności, ale wolałbym nie zginąć od tego, że się... No, że kurde w skrócie utonę, bo ostatnio chyba zginąłem od tego, że utonąłem, czy jak to tam było? No dajcie mi trójząb, niech mi trójząb wydropi.
No i nic to nie daje, kurde. Hmm. Dobra. Um, mm. Mm. Niam, niam. Dzwon nie działa pod wodą. A szkoda. Dobra. No chodź tu, ty obsrańcu, chodź się bić, chodź. No czemu nie mogę go uderzyć? Co to ma być? Kurde, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź. Chodź tu, chodź, hono tu, hono tu. Hono tu, kurde, obsrańcu. Płyniemy, dwa serduszka, ja pierdzielę. No nie wierzę. Hmm. Teraz pytanie, co teraz? Niam, niam. Dobra, pi-, pyra. Co ty tu, kurde, ty obsrańce, ty tu zombie są, czego tu jeszcze brakuje, to ja nie wiem. Tutaj jest dosłownie wszystko i nic, kurde. Dobra, lecimy się bić z tym, kurde, z tym. Kurde, hono tu zginął. Gąbkę mi z niego wyro-, rybki. Ale pozabijam se was trochę. A nie, dobra, bo to się rybacy wkurzą, że tego, że... Dobra. A to tak działa. Ej, dobra, bo zginę zaraz. Znowu zostałem... To tutaj gdzieś jeszcze jakiś kolejny jest. Ty. Ledwo uszłem z życiem, kurde. Dobra. Gdzie jest kolejny ten obsraniec, kurde? Oba. O, tu też mogę takie miejsce, wodę. Tu jest za... Ja to pamiętam! Ja to w pie-, na początku datapaka ja tutaj byłem w takich tych. Ja żem tutaj takie te zwiedzał. Jak to się kurde nazywa? Okej. Właśnie użyłem totemu w najgłupszy sposób, jaki się dało. Na śmierć i życie. Dobra. Kurde, to trzeba jeszcze tutaj przeszukać. Oprócz tego, że tutaj są spawnery yy, mobów, takich jak zombie i utopce. A bo tu jest chyba spawner u tych tych? No nie mogę tego rozdupcyć, serio? Ja cię pierdzielę, no. No nie wytrzymiem.
Hmm. Ryba, rozdymka. O to. Co to to? To tu jesteś ty, kurde. No hono, hono na solo, hono na solo. Teraz cię porobię, kurde, chodź, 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 chodź się bić, chodź się bić. Chodź, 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 chodź. No dawaj, dawaj, co? Wody ci brakuje. Kurde, chodź się bić, chodź, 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 chodź. Chodź, ja cię... O, porobiłem go. I co mi wypadło? Odłamek. Noż kurde, jeszcze szkielet. Ja pamiętam, to ja byłem, to są te takie... Tutaj gdzieś złoto powinno być i w ogóle. I tego typu rzeczy. Kurde. Gdzie ja to teraz, jak ja mam się tu... Skrzynia. Płyta. Hmm. Po co mi płyta? No o, dobra, tu jest ta dziura. To dziursko. Tylko jak ja mam teraz tu przejść? Z powrotem. Ja mam pytanie, co się dzieje z tym? Kurde, czekajcie, czy, jaki ja mam tryb włączony? Kreatywny przetrwania przygody. No to ja chcę przetrwanie. Jest przetrwanie, to co ja nie mogę... Co się z tym kilofem dzieje, że nie mogę kopać, kurde? Co ja mam teraz robić? O to, to, o tu. Przepłynę, przepłynę, dobra, prze, przecisnąłem się. Tu te utopce są, się respią. Dobra, ja im powiem, że generalnie ta, tu już jest bardzo trochę bezpieczniej. Ale tutaj w ogóle jest mnóstwo ryb. Kurde. Bla, kurde. To chyba moja łódka. I, panowie rybacy, tam ja już to wyczyściłem, jest bezpiecznie. I no. Dobra, kurde. Ja jeszcze muszę pogadać z Łęciną. I tak, z Łęciną, przepraszam, przepraszam. Z Łęciną muszę poczekać. Po, poczekać, pogadać. Z Łęciną. Rybakowice, wejście numer jeden. Mhm. Okej, a bo tu jest takie... A bo tu jest taka ta płytka. O kurde, tam wolę nie iść, bo ja pamiętam falochron, kurde. Ja wchodzę na falochron, a tu sru piorun, kurde. No, o tutaj pusto. Co to, jakiś balkon, kurde. To będziemy wszystko, kurde, zwiedzać w następnym odcinku, bo to się trochę zmieniło. Dobra. Myślę, że z tego odcinka to było na tyle. Co to? Tuż to mój dom. Noclegownia? What the? Aha, mój dom się teraz zmienił w noclegownię, tak? Stary dom. Dzień dobry. Może ja nie wnikam, co tu... Dobrze, nie będę chodził po łóżkach. Dobra. Może ja tu nie wnikam, co to się dzieje. No cześć Łęcina, no i... Okej, okej, dobra.
Aha, to, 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 to... A, to ja dostanę nagrodę od tego typa, tak? Za to zlecenie? To idę, dobra. No i widzowie, z tego odcinka to było na tyle. Ja byłem Hawajes. Wy byliście wy. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Elo!